Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Ewa Łączyńska-Wic i mam wielką przyjemność, ale też tremę, stojąc dzisiaj przed Państwem, otworzyć wieczór poświęcony pamięci wyjątkowej artystki Joanny Srebro. Ten wieczór rozpocznie wspomnienie Antoniego Sypka, wybitnego historyka tarnowskiego, który podzieli się z nami swoim tekstem o Joannie i swoim wspomnieniem, a potem mam nadzieję, że też Państwo nam po prostu pomogą i podzielą się swoim wspomnieniem tej wyjątkowej postaci.
Dobry wieczór. Dziękuję pani dyrektor za miłe słowa. Ja wprawdzie zostałem tu zaproszony, niemniej nie jestem historykiem sztuki. Na obrazach się znam o tyle, co każdy amator powinien się znać. Lubię malarstwo, dlatego proszę nie brać moich słów jako z pozycji historyka sztuki. Jako człowieka, który jest kronikarzem Tarnowa i znał Joannę i ma piękny portret, który wygrywał różne biennale, portret nauczyciela sprzed 40 lat. Proszę Państwa, 6 lat temu spotkałem się z mecenasem kultury pewnym w Tarnowie, dość hojnym, który prosił mnie o napisanie tekstu o Joannie. Miał zamiar ten mecenas, którego nazwiska nie wspomnę, bo nie wiem, czy sobie by życzył, promować Joannę w Europie, na Zachodzie. Tekst z pozycji historyka sztuki, czy też malarza, artysty miał zrobić Witek Pazera, a ja jako kronikarz miasta miałem napisać o Joannie. Tekst przygotowałem, mam go już 6 lat, jestem bardzo z niego zadowolony, podoba mi się. Ci, co malują obrazy lub piszą, wiedzą, że rzadko kiedy autor jest zadowolony. Jestem zadowolony, nie będę Państwa nudził, fragmenty przeczytam. Ale w tym tekście jest o Joannie. Chciałem przywitać panie i panów na tym spotkaniu i siostry Józefitki z przełożoną prowincji tarnowskiej. Muszę Państwu powiedzieć, że jak pisałem o grobowcu sióstr Józefitek na Starym Cmentarzu w Tarnowie, w którymś z tomów moich przewodnika po cmentarzu, to musiałem się zająć siostrami Józefitkami i z wielkim wzruszeniem się dowiedziałem, że przybyły do Tarnowa z Lwowa, wyrzucone stamtąd po W okresie bolszewizmu w 1945 roku Tarnów udzielił im schronienia józefitkom i tutaj powstała prowincja generalna właściwie, bo są tylko dwie prowincje, wrocławska i tarnowska. I józefitki związały się z Tarnowem, tyle lat, a teraz z Tuchowem. Serdecznie witam siostrę Pawłę, która jak pisałem moje książki, to w seminarium bez przerwy była wybitnym znawcą biblioteki seminaryjnej i z przyjemnością ją widzę teraz. Proszę Państwa, Joannę właściwie jestem młodszy od niej o kilkanaście lat. Kiedy dorastałem i miałem już 20 lat, wędrowaliśmy ulicami Tarnowa i spotykaliśmy w tej szarzyźnie, jaka wtedy była, nikt się nie ubierał kolorowo. No Państwo widzą te kolejki czasem na filmach. No taka była rzeczywistość i nagle na ulicach było kolorowo, kiedy przechodziła pewna pani. Była dziwnie ubrana. My dwudziestolatkowie obracaliśmy się za nią, oglądali, co to za oryginał. To była Joanna. Zawsze jakaś pochylona do przodu, zawsze nie oglądająca się do siebie i zawsze i często w tym mundurze wojskowym, w bluzie koloru kaki, komandosów amerykańskich i spodniach, jakaś przepaska na głowie, kaszkiet. No, to była artystka, oryginał. Dla nas dwudziestolatków było to zjawisko na ulicy Krakowskiej. Trochę my drwili z niej, trochę my się śmiali z niej, ale w sumie, jak my dorastali, to coraz bardziej ciekawy byłem, kto to jest. Tak ją opisałem, pozwolą Państwo, że przeczytam. Strój Joanny był jakiś inny. Zawsze miała ekstra dodatek, który zwracał uwagę. Mógł to być kapelusz, chustka na głowie, męski kaszkiet, kolorowa przepaska we włosach. W latach późniejszych bardzo często ubierała się w wojskową bluzę i spodnie koloru kaki, takie jakie nosili widziani przez nas na filmach komandosi amerykańscy. To był jej ulubiony ubiór w pewnym okresie, ale to było później, w latach 80. czy 90. Joanna być może nie była ekstrawagancka na tyle, co bardzo oryginalna w swoim wyglądzie. Od razu było widać, że jest artystką, członkinią nielicznej miejscowej bohemy. Na dodatek paliła papierosy podczas spacerów na ulicy, co nie było tak często jak dziś wśród kobiet czy młodych dziewcząt. Nosiła ciemne okulary zasłaniające jej oczy. Miała charakterystyczny sposób poruszania się po ulicy, lekko pochylona do przodu, ale nie za bardzo. Szła nie oglądając się ani za siebie, ani w bok. Nie zwracała zupełnie uwagi na mijających ją przechodniów. Wzrok miała raczej skierowany pod swoje stopy. Trochę później dowiedziałem się, że jest chora.
Często ma depresję, szuka samotności, przebywa w specjalistycznych ośrodkach, brała leki antydepresyjne, stąd pewnie jakaś ostrożność w poruszaniu, nieobecność i zagadkowość dla patrzących na nią. O tym, jak powtarzam, dowiedziałem się znacznie później. W latach 70. byłem przez chwilę antykwariuszem. Prowadziłem antykwariat na ulicy Bernardyńskiej naprzeciw kościoła Bernardynów. Któregoś dnia patrzę, wchodzi Joanna, którą już znałem jako obserwator Tarnowa, ale nigdy z nią nie zamieniłem słowa. Nigdy nie śmiałem. Wchodzi Joanna i ogląda te książki po tych regałach. To był dziwny antykwariat w tych czasach komunistycznych. Nie mogłem mieć książek przedwojennych, nie mogłem kupować przedwojennych książek, tylko wydane po 1945 roku. No taki był to antykwariat. Ale wtedy był głód na rynku książek, nic nie było. W latach, Państwo pamiętają, w latach 70. nie było książki kucharskiej, to było mycyje, książka kucharska, album malarski. To był największy prezent. Encyklopedia, proszono mnie, bym zostawiał pod ladą, jak ktoś przychodził sprzedać te powojenne wydania. Przychodziły starsze panie pamiętające przedwojenne czasy, ze łzami w oczach żegnały się ze swoimi książkami, wydanymi po wojnie, bo przed wojną nie mogłem kupić te książki przedwojenne. Zakaz, prohibity, koniec. Nawet jak to była trendowata Mniszówny, nie mogłem kupić. Nie mówiąc o panu Tadeuszu z rysunkami Androlego. Joanna weszła do sklepu, do antykwariatu. To taka stara kamienica z podcieniami, ze sklepieniem. Dzisiaj jest tam cukiernia naprzeciw Bernardynów. I patrzy na te książki, wyjmuje, wybiera coś tam. Popatrzyłem na nią do woli, z bliska, ukradkiem i zaczepiłem ją słowami. Spytałem, czego szuka. Powiedziałem, że obserwuję ją od wielu lat, że wiem, że jest wybitną artystką, malarką, a ja jestem zakochany w malarstwie. Zdawałem na historię sztuki, ale mi się nie powiodło. Staszkowi Potępie się powiodło, ale on był geniuszem. Mój kolega szkolny. I tak my z Joanną zaprzyjaźnili się bardzo. I któregoś dnia, kiedy mnie wyrzucono z tego antykwariatu po roku chyba, a może sam zrezygnowałem, już nie pamiętam, Joanna mówi, przyjdź do mnie do pracowni, do hotelu krakowskiego na Wałowa 2, to jest dawny hotel krakowski. Dzisiaj dom Sanguszków, hrabstwa Sanguszków, biuro Dawny XIX-wieczny hotel krakowski. Mam tam pracownię na balkonie, z balkonu, obok klubu Merkury, gdzie chodziliśmy jako młodzi chłopcy po studiach, by tam w tej świetlicy oglądać telewizję czy grać brydża. Zaglądałem do tej pracowni i ona mówi, będę cię portretować, godzinkę posiedź na tym. No, byłem dumny. Zrobiła mój portret, który od razu wysłała na jakąś wystawę w Kielcach Związku Nauczycielstwa Polskiego ogólnopolską, który wygrał pierwszą nagrodę. Coś a la Modigliani, mam długą szyję, jestem pociągnięte rysy. No kapitalny portret, cudowny portret. Państwo wejdą na Facebook, to zobaczą, bo go prezentuję. Mam nadzieję, że w następnych wydaniach on będzie tutaj w jakichś katalogach. Ten portret. Bardzo cenny w moich zbiorach, portret Joanny. Później Staszek Potępa, kiedy w latach 80. był wybitnym historykiem sztuki, pisał bardzo dobre recenzje wystaw Joanny. Joanna była zawieszona między, jak dzisiaj patrzę, między tą starą kadrą liceum plastycznego, tymi wyśmienitymi pedagogami i artystami, jak pan Sanowska, jak pan Grabowski, jak Szuszkiewicz. I to było pokolenie, Rewenszew, tak, i to było pokolenie starsze troszkę od Joanny. Później była Joanna i jacyś malarze w Tarnowie, fajni, bardzo dobrzy, do dziś dnia znani. Joanna samotna właściwie, malująca nie do obejrzenia dla amatora. Malowała te kubistyczne swoje rzeczy, te swoje abstrakcje, symboliczne jakieś rzeczy. No dla człowieka wychowanego w jakimś klasycznym, religijnym malarstwie, czy choćby późniejszym impresjonizmie, to było malarstwo dość trudne. Joanna nie chciała zrezygnować z tego malarstwa, dlatego nie cieszyła się powodzeniem. Jej obrazy nie szły. W ogóle w Tarnowie nie szły obrazy, ale Westalewicza wtedy szły. Grabowskiego szły, ale Joanny nie szły. Czasem Piotr, jej mąż, stąd Drobiecki, jej mąż załatwiał, że jakiś zakład pracy, bo taka moda była w okresie PRL-u, że MHD kupiło z dwa obrazy, szkoła jakaś kupiła, fabryka kupiła i do dziś dnia one tam gdzieś wiszą. Jeżeli dyrektor nie, sam to widzę, jeżeli dyrektor nie wie, co to jest Srebro Drobiecka, to on sobie wisi ten obraz na ścianie. Są takie obrazy jeszcze, jak najszybciej powinny trafić do muzeum lub do zbiorów prywatnych, bo ktoś ukradnie. I proszę Państwa, ta Joanna była popularna w Tarnowie, znana, ale nieobecna.
A później zachorowała w latach, na początku 2000 roku. Oczywiście to było 25 lat później po moim portrecie. Miałem z nią kontakt, ale już taki, nie taki bliski. Piotr Drobiecki mieszkała wtedy na ulicy PCK w tym bloku naprzeciw Biedronki przy Klikowskim, tym długim bloku. Takiej klitce ciasnej, że nie można było się obrócić. Ona z tymi obrazami swoimi i farbami i chora bardzo. Piotr Drobiecki bardzo jej pomagał. Mieszkali osobno jako małżeństwo już wtedy. Piotr mieszkał na Lwowskiej dalej, a ona na tej ulicy PCK i była bardzo chora. Nie dość, że ta dawna, chociaż ta dawna schizofrenia jak gdyby w latach 90. odchodziła. Ona była bardziej wyluzowana na starość, jak widziałem. Taka była bardziej spokojniejsza, ale później przyszły cierpienia fizyczne. Pamiętam, jak moja żona Basia przychodziła do niej na PCK i zmieniali mi opatrunki. Zmieniała, bo po haluksie noga nie mogła się goić. I ona już była bardzo chora. To był 2002 pierwszy rok. W 2003 umarł Piotr Drobiecki. Ona została zupełnie sama. I tak my się martwili, przyjaciele na pewno bliżsi jej, tak bardzo się o nią martwili. Co z nią będzie? Nie miała rodziny za bardzo, była jedynaczką, jak mi Tadeusz mówi. Dziewczyna z strusińskiej rodziny. Kiedyś mi zleciła genealogię, wtedy kiedy mi malowała obraz, ja nie miałem jak zapłacić, to zrobiłem jej genealogię. Tak jak Renszowowi, panu Renszowi także zrobiłem. W ten sposób mogłem zdobywać obrazy wybitnych tarnowskich. Robiłem genealogię w archiwum tutaj diecezjalnym. To stara Srebrowie, to rodzina strusińska, korzeniami sięgającego XVII-XVIII wieku. Byli właścicielami młynów na przedmieściu strusińskim, karczmy. To była wybitna mieszczańska, a później chłopska rodzina strusińska. Joanna bardzo była dumna, nie wiedziała o swoim dziadku, bo ludzie nie znają ani pradziadka, ani jeszcze wcześniej. Ja jej to wszystko wyciągam ładnie w tej swojej genealogii. Także ojciec Joanny, tak jak pani dyrektor powiedziała, kiedy miała 8 lat, zginął w Auschwitz, zamordowany przez Niemców. I Joanna mieszkała z mamą w ciężkich warunkach i jakoś pchała się tą ambicją swoją i zdolnościami plastycznymi na ASP, ukończyła, dyplom zdobyła, a schizofrenia przechodzi koło 30. I wtedy ją dopadła.
I wtedy była właśnie nieobecna, chodząc po ulicach. Opowiadała ten cykl, pokazywała obrazów od karmelitów z Bielan w Krakowie, gdzie zafascynowana śmiercią chodziła w te podziemia i widziała te groby Franciszkanów, kamedułów, które są pochowane w podziemiach klasztoru na Bielanach. Rysowała je, malowała je. W każdym razie Joanna miała to dzieciństwo bardzo ciężkie. Wyszła na wielką artystkę. Nie będę już Państwa więcej nudził. Mam nadzieję, że kiedyś ten mój tekst, bo widzę, że go tu nie ma, bo ten pan mecenas odstąpił od tego pomysłu, ale na szczęście siostry Józefitki, które są depozytariuszami zbioru, wydają coś tam. To mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że następnym razem wydadzą też mój tekst, jak wydadzą katalog jeszcze. Proszę Państwa, Joanna w końcu, tak mi się wydawało, że umarła w Nowodworzu. Wtedy, jak pamiętacie, otworzyli nowy dom pogod starców, nazwijmy to. Nie wiem, czy była tam troszkę, czy od razu była u Józefitek, u sióstr w domu Pogodnej Jesieni. I byłem wtedy spokojny, bo obserwowałem ją, że ma opiekę. Przecież tam dużo tarnowian, moich przyjaciół, choćby z Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem, Józef Bosowski bywał, przebywał tam. I pani doktor Dagnanowa, i pani doktor Markowa chyba do tej pory jest. Także to jest bardzo dobry dom Pogodnej Jesieni i miała szczęście w tym bardzo ciężkim życiu. Joanna miała szczęście, że na starość, w ostatnich latach życia mogła tam spokojnie umierać. Ja jeszcze przeczytam coś, proszę Państwa, na koniec. Już, już. Jedyny wówczas w Tarnowie krytyk sztuki z prawdziwego zdarzenia, Stanisław Potępa, mój przyjaciel i kolega, bardzo cenił malarstwo Joanny. Jego entuzjastyczne, perfekcyjne recenzje malarstwa Joanny nie powodowały jednak wzrostu zainteresowania jej obrazami. To były dwa światy. Joanna miała swój świat, przeciętni odbiorcy swój. Nieliczni koneserzy i znawcy czasem kupowali dla siebie obrazy Joanny. Nie było ich wielu. W środowisku malarskim, jak zauważyłem, cieszyła się uznaniem. Wielu młodszych czy starszych malarzy miało o jej sztuce dobre zdanie. I na koniec, proszę Państwa, jeszcze Basia, moja żona, często odwiedzała Joannę. Kiedy była chora na tego haluksa i noga się jej nie goiła i ropiała i druty wystawały z tej nogi. Makabra. Zmieniając jej opatrunki, bądź z nią rozmawiając, była chorobą bardzo zmęczona i bardzo zniecierpliwiona. Wtedy w podzięce za opiekę podarowała Basi kilka małych obrazów. W tym obraz Matki Boskiej, której twarz była podobna do twarzy Joanny w cierpieniu. W tym czasie w 2003 roku zmarł Piotr, nagle Drobiecki. Położenie Joanny było ciężkie, już wcześniej wiadomo było, że Joanna wymaga stałej opieki całodobowej. Nieunikniony wydawał się jej pobyt w jakimś ośrodku dla przewlekle chorych. Już wiemy gdzie. I jeszcze ostatni akapit, proszę Państwa. Wielka tarnowska malarka zmarła 3 listopada 2006 roku, otoczona siostrami józefitkami, które zagwarantowały jej godną śmierć i opiekę przed śmiercią. Tak sobie myślę, że pełne cierpień życie Joanny, jej sztuka często niedoceniana za życia, jej borykanie się z biedą i niedostatkiem przypominało żywot wielkiego Van Gogha. Tworzyli sobie świat i konsekwentnie starali się poprzez malarstwo znaleźć w nim swoje miejsce. Oboje byli bardzo samotni, ale przecież na swój sposób szczęśliwi. Joanna Srebro-Drobiecka dała wielu wrażeń estetycznych wielu tarnowianom. Była postacią jakże bardzo związaną z ukochanym przez siebie miastem. Była kobietą, artystką, która wiele dla miasta, jak dziś widzimy, znaczyła. Wpisała się przez swoje życie, poprzez swoją sztukę i osobowość w historię Tarnowa drugiej połowy XX wieku. Proszę Państwa, to może na wyrost w proporcjach o tym Van Goghu powiedziałem. Niedawno, muszę się przyznać, na koniec już, stałem się szulcologiem. Żona się za głowę chwyta. Nagle stałem się znawcą Schulza, Brunona Schulza, drohobyckiego malarza. Opowiem historyjkę. Przeczytałem parę lat temu w rocznikach humanistycznych artykuł profesora Panasa, wybitnego szulcologa, artykuł pod tytułem Lekcja profesora Arendta. Patrzę, czy ja o Arendcie pisałem. Arendt uczył w jednej z tarnowskich szkół od 1902 roku. Uczył rysunku odręcznego. Ficowski, najlepszy znawca Brunona Schulza, dzisiaj najwybitniejszego Polaka na całym świecie, jak kliknąłem sobie, jest to najwybitniejszy obecnie Polak oprócz Jana Pawła II na świecie. Bruno Schulz przeżywa prosperity.
I tam ten Arendt, który przybył z drohobyckiego gimnazjum, został unieśmiertelniony przez Brunona Schulza w sklepach cynamonowych. Jak Państwo znają, to mały Bruno Schulz, wysłany z teatru przez ojca, bo ojciec zapomniał portfel z pieniędzmi, wędruje nocą przez Drohobycz. Kapitalny opis. No, cudowny opis tej wędrówki dziesięcioletniego chłopca. I nagle napotyka na mury swojego gimnazjum. Bruno Schulz wchodzi na korytarz do swojego gimnazjum, patrzy, a profesor Arendt wykłada tam wśród tych masek różnych, wśród tych portretów rzymskich postaci, no tak jak uczono wówczas rysunku odręcznego. Tych różnych zwierząt wypchanych, jak to gabinet profesora. I to jest ten opis cudowny sklepów cynamonowych. Bruno Schulz tak samo samotny, jak i nasza Joasia. I proszę Państwa, sobie myślę, co się dzieje, że ja o Arendcie nie wiedziałem, że to jest ten Arendt ze sklepów No moje niedokształcenie. 30 lat temu, jak pisałem biogram i swoją monografię trzeciego liceum, to o Arendcie napisałem, ale nie, że występuje w sklepach cynamonowych. Napisałem artykuł, moja żona się śmieje. Pół roku siedziałem i napisałem i sobie myślę, wydrukuję w roczniku tarnowskim, ale z drugiej strony sobie myślę, żal mi tego Tarnów, no cudowny, kocham go, ale to, no to jest, ja stałem się szulcologiem na starość. Napisałem do KUL-u, do roczników humanistycznych. Znajomi mówią, na pewno ci nie przyjmą, bo to są punkty, to są granty, to walczą o swoje, co będą jakiegoś Sypka z Tarnowa przyjmować do rocznika humanistycznego. Odpisali mi po przeczytaniu tego artykułu, że oczywiście, bo co się okazuje, ten profesor Panas Ficowskiemu udowodnił, że Arendt nie mógł być nauczycielem Schulza. Nie mógł i koniec. Ja w tym artykule piszę. Kiedyś Państwu opowiem, jak mnie zaprosicie na jakieś spotkanie, jak to było, tak samo jak z tym Bruno Schulzem. W każdym razie jest mi niezmiernie miło, panie dyrektor, że dlatego się zgodziłem dzisiaj przez tego Schulza, bo Adaś dzwonił do mnie, miał mówić, nie wiem dlaczego mnie w to wrobił, ale cieszyłem się, żeby powiedzieć o Schulzu, o Jasie, o Van Goghu, o tym, no i siostry Józefitki na koniec jeszcze są tu obecne. Dziękuję Państwu za uwagę.